Siemanko, przerwa między sezonami to głównie kolejne newsy i plotki transferowe. Topowi piłkarze kończą powoli wakacje i zaczynają przygotowania do nowego sezonu. To również idealny moment do tworzenia różnych rankingów i zestawień, dlatego dzisiaj w ramach takiej odskoczni od zalewu kolejnych informacji transferowych przygotowałem dla Was zestawienie piłkarzy, którzy zyskali najwięcej na wartości rynkowej w ostatnim sezonie. Opowiem Wam między innymi o kilku odkryciach sezonu, które wyrastają na nowe gwiazdy futbolu. Jak zwykle nie zabraknie wielu fajnych statystyk i ciekawostek. Zaznaczam, że wszystkie wartości i wyceny pochodzą z Transfermarkt, najpopularniejszego serwisu z tego typu danymi. Chciałbym Wam również oficjalnie ogłosić, że partnerem kanału na nowy sezon został BETFAN i z tej okazji specjalna promocja dla moich widzów z kodem boiskowy lub po kliknięciu w link w opisie bonus dwieście procent. Myślę, że spoko układ, zyskujecie bonus, a przy okazji wspieracie moją pracę i kanał. Akurat na weekendzie rusza Ekstraklasa, także będzie co pograć. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę oraz nowe subskrypcje i zapraszam do świata piłki. Dziesiątkę piłkarzy, którzy zyskali najwięcej na wartości w przeciągu ostatniego roku, otwiera Koreańczyk Kim Min-jae. Gdy Napoli sprowadzało go z Fenerbahce, był warty szesnaście milionów euro, a obecnie portal Transfermarkt wycenia go na okrągłe sześćdziesiąt baniek. Kim to jeden z największych bohaterów mistrzowskiego Napoli i bezdyskusyjnie został wybrany najlepszym środkowym obrońcą ligi. To wzór nowoczesnego stopera, który świetnie wyprowadza piłkę. W minionym sezonie Serie A miał najwięcej kontaktów z futbolówką, dokładnie trzy tysiące sto czterdzieści dwa kontakty. Koreańczyk to prawdziwy postrach piłkarzy, którzy lubią dryblować. Wygrał ponad osiemdziesiąt procent takich pojedynków i to oczywiście najlepszy wynik w lidze. Wszystkie włoskie i niemieckie media są zgodne, że możemy nazywać go już nowym stoperem Bayernu Monachium. Jeszcze przed rokiem Alejandro Balde wyceniany był na zaledwie cztery miliony euro. Bardzo dobry pierwszy sezon dziewiętnastolatka w Barcelonie sprawił, że jego wartość poszybowała w górę o ponad tysiąc procent do okrągłych pięćdziesięciu milionów. Balde to zdecydowanie jedno z największych odkryć minionego sezonu. Wielka nadzieja kibiców Barsy i reprezentacji Hiszpanii. Imponujące wejście nastolatka do pierwszej drużyny sprawiło, że w oczach kibiców Blaugrany stał się idealnym następcą Jordiego Alby na lewej obronie. W minionej kampanii nastoletni Hiszpan rozegrał w barwach Barcelony czterdzieści cztery mecze, w których zdobył jedną bramkę i zanotował siedem asyst. Dobra dyspozycja zaowocowała też powołaniem do reprezentacji i występami na mundialu. Dziewiętnastolatek to obecnie czwarty najwyżej wyceniany lewy obrońca na świecie. Alexis Mac Allister to jeden z tych piłkarzy, którzy najbardziej zyskali na ostatnim mundialu w Katarze. Sięgnął po złoty medal wraz z reprezentacją Argentyny, a jego wartość poszybowała w górę z szesnastu na sześćdziesiąt pięć milionów euro. Ale Mac Allister pokazywał się z dobrej strony również na boiskach Premier League w koszulce Brighton. Zakończył sezon z dziesięcioma Ligowymi trafieniami, co trzeba uznać za bardzo dobry wynik jak na pozycję środkowego pomocnika. W przyszłym sezonie dwudziestoczterolatek będzie miał jeszcze większe pole do popisu, po tym jak ogłoszono go nowym piłkarzem Liverpoolu. The Reds potrzebowali wzmocnienia w środku pola i wyłożyli na transfer Argentyńczyka czterdzieści dwa miliony euro. Gdy patrzycie na McAllistera na tym ujęciu, to też macie takie wrażenie, że wygląda, jakby był połączeniem Messiego, De Bruyne i Ramosa? Kolejny okazały skok wartości rynkowej o pięćdziesiąt milionów euro sprawia, że Vinicius to obecnie trzeci najdrożej wyceniany piłkarz na świecie, zaraz po Kylianie Mbappe i Erlingu Haalandzie. Mimo tego, że Real nie zaliczy minionej kampanii do udanych, sam Vinicius drugi sezon z rzędu wykręcił podwójne double-double. Dokładnie to dwadzieścia trzy bramki i dwadzieścia jeden asyst. Wiem, że wielu z was straciło do niego sympatię z powodu tej pajacerki związanej z rasizmem, ale fakty są takie, że Vinicius to obecnie najlepszy drybler na świecie, a przynajmniej tak wynika ze statystyk. Zdecydowanie najwięcej dryblingów w minionym sezonie Champions League. I teraz, żeby nie było, że to tylko Liga Hiszpańska, to wziąłem pod uwagę łączone statystyki z top pięciu lig. I tak oto pod względem udanych dryblingów Vinicius to numer jeden w całej Europie. Z kolei prawdziwą dominację zobaczymy pod względem rajdów z piłką w pole karne rywala. sto czterdzieści Viniciusa, podczas gdy kolejni na liście Salah i Mbappe nie dobili nawet do dziewięćdziesięciu. Z perspektywy czasu śmiesznie wygląda krytyka hiszpańskiej marki, że Real wydaje czterdzieści sześć milionów za szesnastolatka z Brazylii. Na piątej pozycji ex aequo dwóch piłkarzy ze wzrostem wartości na poziomie pięćdziesięciu pięciu milionów euro. Pierwszy z nich to dwudziestojednoletni wychowanek Arsenalu Bukayo Saka. Biorąc pod uwagę tylko nominalnych skrzydłowych, w rankingu wycen Saka ustępuje tylko Viniciusowi. Wiele osób twierdzi, że młodzi Anglicy są za bardzo przeceniani, ale akurat w przypadku Bukayo takie wysokie wartości mogą być zrozumiałe. To jeden z symboli odrodzenia Arsenalu, motor napędowy drużyny i jeden z najlepszych piłkarzy na wyspach. W minionym sezonie Premier League miał bezpośredni udział przy dwudziestu pięciu bramkach Arsenalu. Dodatkowo był najlepszy w lidze pod względem podań progresywnych oraz ofensywnych rajdów. Dobrą dyspozycję potwierdzał także w koszulce reprezentacji Anglii, co potwierdzają statystyki, które widzicie właśnie na ekranie. pięćdziesięciopięciomilionowym skokiem wartości może pochwalić się także Victor Osimhen, którego obecna wycena, podobnie jak w przypadku Saki, wynosi sto dwadzieścia milionów euro. Nigeryjczyk to najdroższy zakup w historii Napoli, które trzy lata temu zapłaciło za niego siedemdziesiąt pięć milionów euro. Mimo tego, że dwa pierwsze sezony nie były w jego wykonaniu najlepsze, prawdziwa eksplozja talentu Nigeryjczyka nastąpiła w tym poprzednim mistrzowskim sezonie Napoli. Był jednym z liderów ekipy, która zdominowała Ligę Włoską. Zdobył trzydzieści jeden bramek i pięć asyst we wszystkich rozgrywkach oraz sięgnął po koronę dla najskuteczniejszego piłkarza Serie A. Stał się ulubieńcem kibiców, a furorę w Neapolu robi deser z jego podobizną. Ciekawostką może być, że Nigeryjczyk potrzebował mniejszej ilości spotkań do zdobycia stu bramek w profesjonalnej karierze od Messiego i Ronaldo. Prezydent Napoli De Laurentiis twierdzi, że na zakup Osimhena może pozwolić sobie tylko jeden klub, Paris Saint-Germain. Według włoskich mediów Napoli odrzuciło już ofertę w wysokości stu milionów euro. Ile zatem trzeba za niego zapłacić?
Krążą plotki, że Napoli oczekuje aż stu osiemdziesięciu milionów. Dużo, mało, chyba kwota trochę szalona, ale ocencie sami. Wjeżdża z piłką Kolo Muani i obrońcy przeciwnika jak najarani.
Co?
Gdy rok temu Eintracht kupował go z Nicei, był wyceniany na szesnaście milionów euro. Po bardzo dobrym sezonie na niemieckich boiskach jego wartość poszybowała w górę do kwoty osiemdziesięciu milionów euro. dwudziestoczterolatek był zdecydowanie największą gwiazdą Eintrachtu w poprzednim sezonie. We wszystkich rozgrywkach zdobył dwadzieścia trzy bramki i siedemnaście asyst. Był wicekrólem strzelców Bundesligi, a także drugim najlepszym asystentem. Z informacji podanych przez dziennik Bild wynika, że niemiecki klub chce zarobić na swojej gwieździe minimum sto milionów euro. Niemcy typują go na idealnego następcę Lewego, a media łączą go także z przenosinami do Manchester United oraz Paris Saint-Germain. Wielu z was zapewne zapamiętało go z tej sytuacji, gdy w kluczowym momencie finałowej dogrywki na mundialu stanął oko w oko z Emiliano Martinezem. Górą był argentyński bramkarz i jak wspomniał Kolo Muani, będzie pamiętał ten moment do końca życia. Ze zdobycia Pucharu Świata cieszył się za to kolejny piłkarz tego rankingu, Enzo Fernandez. Pomocnik był jednym z największych objawień katarskiego mundialu i został wybrany najlepszym młodym piłkarzem turnieju. W przeciągu zaledwie roku jego wartość rynkowa urosła z piętnastu do osiemdziesięciu milionów euro. Dotychczasowa kariera Enzo jest najlepszym przykładem, jak wiele może zmienić się w przeciągu zaledwie jednego roku. Jeszcze w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego Benfica wyciągnęła go do Europy z argentyńskiego River Plate, a już pół roku później Chelsea złożyła za niego kosmiczną ofertę sto dwadzieścia jeden milionów euro. Fernandez został tym samym najdroższym piłkarzem w historii Premier League. Tak, wiem, ta siódma pozycja na ekranie to prawdziwa perełka wśród tych rekordowych transferów. A czy Fernandez był wart takich pieniędzy? Zapewne przekonamy się o tym w trakcie najbliższego sezonu. W Brighton kozakami są nie tylko klubowi medycy, którzy mają w bickach więcej jak Hazard udanych występów w Realu Madryt, ale i również Moises Caicedo, który zanotował drugi najbardziej spektakularny wzrost wartości rynkowej w ostatnim roku. Ekwadorczyk ma za sobą kapitalne miesiące, w szybkim tempie wyrósł na jednego z najlepszych pomocników Premier League. Mimo zaledwie dwudziestu jeden lat Caicedo ma za sobą już ponad trzydzieści występów w dorosłej reprezentacji Ekwadoru. To typowy pomocnik defensywny, także nie ma co rozliczać go pod kątem bramek oraz asyst. To co ważne, że w minionej kampanii Premier League był drugi najlepszy pod względem przechwytów, ósmy w kontaktach z piłką i również drugi pod względem odbiorów piłki. Caicedo to jedno z największych odkryć minionego sezonu, także nic dziwnego, że znalazł się na radarach gigantów Premier League. Media łączą go głównie z londyńską Chelsea, a Brighton oczekuje za niego okrągłych stu milionów euro.
Gdy na początku tego sezonu Osimhen został zapytany przez jednego z dziennikarzy, czy Kvaratskhelia zaskakuje go tak samo jak nas, odpowiedział: on dopiero zaczyna, tak naprawdę niczego jeszcze nie widzieliście. Napoli zrobiło prawdziwy biznes życia, kupując Kwaratskhelię za zaledwie dziesięć milionów euro. Gruzin to numer jeden tego rankingu, a jego wartość rynkowa skoczyła z piętnastu na osiemdziesiąt pięć milionów euro. Ja pierwszy raz zobaczyłem Kwaratskhelię w akcji, gdy jego były klub Rubin grał przeciwko Rakowowi w europejskich pucharach. Już wtedy błyszczał świetną techniką, dryblingiem i wielkim potencjałem, ale chyba nikt nie spodziewał się aż tak ogromnego wybuchu formy dwudziestodwulatka. Wszedł do składu Napoli z buta i od razu stał się jedną z największych gwiazd Ligi Włoskiej. A jeżeli włoskie media nazywają cię Kwaradoną na cześć wielkiego Maradony, to musisz być prawdziwym kozakiem. Kwara to taki przykład piłkarskiego magika i artysty. Zachwyca kibiców dryblingami i pięknymi akcjami. Ale co najważniejsze, jego zagrania są nie tylko efektowne, ale i również efektywne. Miniony sezon zakończył z liczbą czternastu bramek i siedemnastu asyst we wszystkich rozgrywkach. Był najlepszym asystentem Ligi Włoskiej. Dominował również pod względem statystyk dryblerskich, wykonał najwięcej podań progresywnych oraz wykreował swoim kolegom najwięcej dogodnych sytuacji. To wszystko sprawia, że Kvaratskhelia to obecnie jeden z najbardziej łakomych kąsków na rynku transferowym. I na koniec grafika z całą dziesiątką tego zestawienia. Jak uważacie, kto waszym zdaniem został przeceniony, a kto niedoceniony? Z kolei tak prezentuje się lista piłkarzy, którzy nie załapali się do pierwszej dziesiątki, ale również zaliczyli wielkie skoki wartości w ostatnim roku. Standardowo zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeżeli obejrzałeś filmik do końca, przybij kciuka w górę i zostaw subika po więcej. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Piąteczka.